Cześć wam wszystkim, z tej strony Drakei, powracamy do Final Fantasy V u mnie na kanale i jesteśmy tam, gdzie skończyliśmy. Żeśmy do ogólnie meteoru. Nie do końca wiem po co, ale była w nim dziura, więc szukamy. Bartz wiruje. Bartz! Czy on teleportował się? Nie dowiemy się, póki nie spróbujemy. Świetnie. Słynne ostatnie słowa. Ta drużyna nie zna strachu. To miejsce dość takie znajome. A ten żołnierz w wieży mnie znał. Kim jestem? Wiruj, a nie gadaj. Czyli to teoria obalona, meteory nie są jajami, są puste w środku. A, i to nas przeniesie do innego meteoru? Dobra, wiecie co? Chcę spróbować jeszcze raz swoich sił z Shivą. Ogólnie jakie mamy summony, bo może wiecie, to one będą kluczem do sukcesu. Też chcę spróbować, wiecie, tego Spellblade'a, którego odblokowaliśmy jako Bartz. Magic. Sylph. Absorbs HP. No dobra, Summoner na początku może nie być aż taki mocny. Ja profilaktycznie tak, wyłączę walki, włączę przyspieszenie. Nie będę robił dużego save'a. Jakby co, po prostu wczytam tego, którego zrobiłem na koniec poprzedniego odcinka. Prześpimy się w karczmie, żeby być na full uzdrowionymi, tak? Pójdziemy spotkać się z Shivą i zobaczymy, czy damy radę naklepać do jej lodowego tyłka. Bo jestem, wiecie, po prostu ciekawy, jak to będzie wyglądać. Może na przykład Berserk będzie miał dobry atak, kto wie. Może właśnie Spellblade czaru ogień będzie dobry na tą sytuację. Jestem ciekawy. Wiecie, chcę wypróbować swoje opcje. By the way, widzę, że na zamku nikt się nie przejmuje faktem, że król kind of nie żyje. I jakby połowa kontynentu zsunęła się do morza. I ich kryształ pękł. Jest dużo do przejmowania się, do tego zmierzam, ok? Do tego zmierzam. Nie podoba mi się to, że niektóre tła są zielone. Wiecie, to nie jest normalny zielony, to jest taki bardzo glitchowy zielony z jakiegoś powodu na moje. Dobra. I teraz tak, zrobię quick save'a. And show me.
Dobra, i teraz tak. Time Magic. Haste na niego. Summon Chocobo. No, zobaczmy pojedynczy atak. Spellblade, Fire. O Jezu, to bardzo dziwny Chocobo, ale okej. Akcept. O Jezu, to dobry atak. Fireblade. To nic nie dało. Czas wszystkie moje... Okej, ona bije i robi to dobrze. Tak, dalej najbardziej boimy się Blizzary. O, Blizzara jest dalej najgroźniejszą rzeczą. I teraz on powinien trzaskać ognistym ostrzem, spudłował. Fuck. Zobaczmy na wszystkich. Nie mogę dać na wszystkich. A, czyli po prostu randomowo mogę przyzwać Fat Chocobo. I to będzie wtedy obszarówka. Chyba jest to niezależnie ode mnie. Niezależne ode mnie. Enchant Blade. No dobra. O! That was good. Dobra. Slow na Shivę, bo ona jest tutaj super groźna. Ponownie użyjemy... Powinno wejść. Ponownie użyjemy Chocobo. Chocobo nie został przyzwany niestety. Niestety widzę, że mamy totalne zero kontroli nad ciosami Faris. Wiecie co? Wrócimy do title menu. Ponieważ mniej więcej widzę swoje błędy. Widzę błędy przeszłości. Jakby to może zagrać. Mamy tutaj jak najbardziej szansę, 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 szansę. Zacznę od spowolnienia Shivy. To jest start. Potem przyspieszę... Wiecie co? Nie, Chocobo jest bardzo dobry. Chocobo robi definitywnie damage. Definitywnie robi damage. Tak. Dobra. Spowolnię Shivę, ponieważ ona jest problemem definitywnie. Spellblade, ogień, tak. Summon. W dalszym ciągu z uporem maniaka będę atakował Shivę, bo mam wrażenie, że to ona jest tutaj naszym głównym daniem. Jak pozbędziemy się Shivy, to mam wrażenie, że reszta albo zniknie, albo będzie już niegroźna. Spowolnimy samą Shivę, definitywnie. Dalej! Och.
Summon. O, nie aż taki duży damage niestety. Spodziewałem się więcej. Teraz możemy przyspieszyć Lenę, naszego białego maga. Dobra. O mój Boże! Tyle ataków się dzieje. Dobra, okej. Leczenie. Cure, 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 cure. To dalej chyba trzyma, mam nadzieję. Dobra. Zobaczmy Sylph. Powinno wyssać jej zdrowie i naładować tym zdrowiem nas. Tak właśnie. O, to był w ogóle dobry damage, żeby nie było. Dalej! Teraz trochę żałuję tego, że skupiłem się akurat na Shivie, ponieważ mam wrażenie, że paru tych kolesi byłoby już zamordowanych w tym momencie. Ogólnie jeśli Berserk działa tak, zazwyczaj działa w Final Fantasy, to teoretycznie chyba z każdym ruchem siła powinna się kumulować. Ewentualnie z każdym otrzymanym obrażeniem nigdy nie jestem pewny, jak to do końca działa. Dobra. Sylph jest zaskakująco potężnym healerem, żeby nie było. Teraz możemy się skupić na leczeniu. Dobra, pierwszy z żołnierzy padł. Time Magic. Myślę, że kluczem do sukcesu było przyspieszenie Leny i Faris. Haste jest potężne. Definitywnie jesteśmy już w erze Final Fantasy, gdzie Haste jest bardzo potężną zdolnością. Sylph. Ponownie. Chocobo wydaje się móc spudłować. Sylph póki co nie spudłowała ani razu. Dobra, pokonana. Teraz możemy skupić się na mordzie. Dobra, pięknie. Strategicznie. Podobało mi się. Frost Rod przyda się. Jej, teraz mogę przyzwać potwora Shivę. Pierwszy raz chyba widzę, żeby ktokolwiek nazwał Shivę potworem. I to nie dlatego, że zazwyczaj jest całkiem, całkiem, całkiem. Nie, nie, tak dosłownie. W lorze Final Fantasy chyba nigdy nikt nie nazwał Shivy potworem. Dobra, okej. Ja nie wiem, na jak daleko mnie ten tam meteor wywali w fabułę i czy przypadkiem nagle droga się nie zblokuje, wiecie, droga powrotna się nie zblokuje, ale wolę nie ryzykować.
Dobra. Tędy? Ponownie zahaczymy o karczmę, żeby przywrócić sobie manę, bo tak wyjdzie taniej po prostu. A potem wracamy do fabuły. To było satysfakcjonujące. To jest dobra wersja póki co systemu jobów. Pierwsze primo, wszystko jest bardzo czytelnie rozpisane, co już zmienia bardzo dużo. Drugie primo, to, że część zdolności zachowuje się między jobami, jest nice. To jest, wiecie, mam wrażenie, że rozwijając poszczególne joby, przenosząc się z joba na joba, nie tracę osiągniętych wcześniej zdolności. Ogólnie Berserker może być trochę... Ej, dopiero teraz to zauważyłem. Zauważyliście, żeby wytrenować Mystic Knighta, Time Mage'a i Summonera na poziom pierwszy potrzebuje 5 i 10 walk. Berserkera potrzebuje 100. Oh boy, dobra. To... Niedobrze. Niedobrze, że tak powiem. Ponieważ to znaczy, że ona będąc w trybie Berserkera de facto nie rozwija innych rzeczy. Shit. Co robi Red Mage? Ma obydwie magie. O, może... Chciałem mieć też siłę atakującą. No w sumie może teraz na przykład w sumie walnąć jako rycerza? Chociaż w sumie rycerz nie daje jakichś super dobrych propsów. Co robi złodziej? A! Może sprintować, co jest nam totalnie nieprzydatne. I zauważa tajne przejścia, to chyba nie będzie aż tak istotne. O, nie wiem jak to ugryźć, nie wiem co z nią zrobić. Ponieważ nagle... No tak, tutaj już jest bardzo blisko wytrenowania tego mnicha na trzeci poziom. Dobra, <laughs> chociaż w sumie... O Jezu, nie wiem bardzo jak to ugryźć. Dobra, mogę dać jej w sumie to i zostawić ją totalnie nieuzbrojoną. I zostawić ją totalnie nieuzbrojoną. I to powinno dać jej dobry atak? By the way, nie pamiętam jak wyposażyć miecz w dwie ręce naraz. Nie pamiętam tego.
By the way, nie wiem, czy ataki pięściami będą lepsze niż miecz. Założyłem, że tak, ale może tak nie być. No nic, dobra, nieistotne. Jak nie pogram, to się nie przekonam, prawda? Dobra. Więc wesoły system teleportujący. A dobra, muszę zmniejszyć tempo chodzenia, bo zacząłem od razu wchodzić w ściany. Włup. Widziałem dwie dziwne rzeczy w tym lesie. Bardzo fascynujące to jest. Ogólnie nie do końca też wiem, skąd w sumie drużyna w rozmowie z królem wyciągnęła info, że kryształ jest zbyt naładowany energią i dlatego pęka. To jest, wiecie, odważna sugestia, którą nie wiem, skąd wzięły te postacie. Also nasz smok został daleko. Wild Naki! Naki, one... Pamiętam Naki. Tak. I remember them. E? O, mam wszystko. Okej, to jest bardzo dobry atak. Więcej nie oczekuję. Czerwony mag jest naprawdę fajny. Magia biała, czarna i jeszcze Dishands. O, jest i Zu. Czy to pierwszy Zu w Final Fantasy? Ogólnie też, wiecie, mam wrażenie, że teraz mam te profesje, ale one głównie będą podbudowywane pod bossów, bo zakładam, że przez zwykły motłoch będę się przeklikiwał po prostu. Tak zakładam. Wiecie, nawet na dobrą sprawę nie wiem, jakie oni mają podatności żywiołowe. Ej, obczajmy za Shivę, co wy na to? Dobry pomysł. O je, obczajenie Shivy zawsze jest dobrym pomysłem, co? Ogólnie Lena posiwiała. To dziwne, nie? To definitywnie jedna z gorzej wyglądających Shiv w Final Fantasy. Definitywnie. Zu jest zawsze trochę jakby potworem wyższej kategorii, nie? Tak, o ile dobrze kojarzę.
Więc dlatego pewnie wytrzymuje tak dużo, tak długo. No dobra, gdzie będzie kolejny cel? No, to wygląda na miejsce z cywilizacją. Mamy tutaj mosty. Mosty oznaczają cywilizację, albo i nie. Mosty mogą też oznaczać absolutnie nic. As you do. Naprawdę nie mogę? Czyli zakładam, że po prostu Fat Chocobo będzie się pojawiał sam z siebie. To jest moje wesołe założenie na dzisiaj. Also z jakiegoś powodu mag czasu ma silence. A mogę nasycić miecz dowolnym żywiołem. Mogę nasycić go snem? E? Chciałem zrobić obszarówkę, ale kliknąłem zły klawisz. O tak, by the way, dałem mojemu mieczowi status snu, który nie wiem, czy nawet kurwa wejdzie, ponieważ Final Fantasy w dalszym ciągu... Czym jest Remora? W dalszym ciągu nie pokazują niestety statusów. Remora jest piraniami. Chyba śpi. Nie, jednak nie śpi, nieważne. Czy jest jakaś podatność tutaj? Dobra, zabijmy to wszystko. Odnoszę bardzo niejasne wrażenie, że jak już dojdzie do... A nie, oni są starzy, oni dostali status. Time Mage nie jest siwy z natury, są po prostu starzy. He! Dziko. Powiadam wam, dziko. Jak się kurwa leczy starość? Jezus Maria, umrzyj, umrzyj, proszę cię. Kurwa, nie ty, Faris. Dobra, ta walka mnie bambuzluje, przyzywam Shivę. Tylko nie spinaj się za bardzo, dziadku, żebyś ten przypadkiem nie zszedł od tego zimna. Dobra, sayonara, Faris nie dostanie expa, nie zasłużyła. Dobra. A, już nie są starzy. Good.
Wiecie co? Jestem bardzo nieprzekonany co do Red Mage'a. Ewidentnie w dalszym ciągu najlepszym, co ma do zaoferowania Faris, są, wiecie, pięści, więc... Co mogę z tobą zrobić, dziewczyno? Czym jest Blue Mage? Można uczyć się... O nie, to będzie... Nie, to nie dla mnie. A może? Nie wiem, niech więcej osób ma białą magię, cokolwiek. Don't fucking know. Dobra, odmontujemy to, bo po co to komu? Ona teraz będzie miała białą magię, więc na wstrzymanie może sobie dać z białą magią. Kto ma? Lena ma białą magię, to może mieć czarną magię. Będzie dużo kombinowania i pewnie na milion rzeczy nie zwrócę uwagi i będę przegapiał oczywiste. Dobrze, mam was, ponieważ jest, tak jak już mówiłem w którejś tam serii Final Fantasy, jesteście wyjątkowo przydatni, nawet jak na was. Normalnie jesteście całkiem przydatni, ale w tych seriach wymiatacie. Tak więc jak na coś pewnie nie zwrócę uwagi, to powiecie mi o tym i będę mógł się dostosować. Może z opóźnieniem, ale dostosuję się na 100%. Dobra, mamy cywilizację. Chcę jeszcze zobaczyć, co jest niżej, dlatego walka. Dobra. Liczę, że pojawi się Fat Chocobo. Nie ukrywam. O Jezu, jeszcze jeden przeżył, come on. Jakoś tak strasznie z charakteru pasuje mi do Faris to, że niezależnie jakiej jest profesji, będzie po prostu, wiecie, tłuc wroga pięściami. To mi się podoba. Czy to nic więcej nie ma? Chyba nie. Nie, nic więcej nie ma. To jest takie, wiecie, wydaje się Grass Tortoise? Huh. Takie bardzo in character dla tej postaci. Zobaczmy, co zrobi lód w sumie. Ocenimy, czy są podatni na lód, czy nie. Definitywnie są. Ale to już jest nieistotne. O, Turtle Shell. Dobra, miasteczko. A, jesteśmy definitywnie na terenie kryształu ognia. Bez dwóch zdań. No ale najpierw magia. Zamknięte, wybornie.
Uuu, o Jezu, no tak, my teraz mamy... Uuu, to będzie problematyczne, to będzie problematyczne. Dobra, miecz na pewno. Ej, ty nie ruszaj się, co się dzieje? Tu są, co? To wy współpracujecie z potworami. Widzieliśmy, jak wychodzicie z tego meteorytu. O, szajse. A moje pieniądze? Oh no! You bitch. Macie dobry wzrok, ten meteor jest naprawdę daleko stąd. By the way, nawet mnie nie rozekwipowali. Debile. Wow! Czy to Seed? To będzie Seed, prawda? To będzie Seed. Jeśli ktoś rozwala ścianę z piąchy przy pierwszym spotkaniu, to wiedzcie, że jest to Seed. A, rany. He? Moja cudowna ucieczka, to kolejna cela. Zmarnowałem moje ostatnie materiały wybuchowe, a niech mnie kule biją. Czyli to nie była pięść, niestety. Ha, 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 ha. Co uważacie za takiego zabawnego, dzieciaki? Nieważne, nazywam się Seed, oczywiście. Co? Ten sam profesor Seed, który stworzył te okropne maszyny, które wzmacniają kryształy? To nowy lore, nikt o tym wcześniej nie wspomniał. He? Wybacz, to było niegrzeczne. Nie, nie musisz przepraszać, to prawda, to ja jestem odpowiedzialny. Tego dnia, wiele lat temu, znalazłem stary tom w Bibliotece Starożytnych. Kolejni starożytni, co? Powiedziano, że tysiące lat temu kryształy miały dużo więcej mocy niż teraz. Badałem kryształy w Tycoon, Vals i Karnak i zbudowałem tą maszynę, by je wzmocnić. Czekaj, by mieć 3, a powinno być 4. Ale myliłem się, zwiększenie tej mocy sprawiły, że pękły. To wszystko moja wina. He! Ale czemu cię zamknęli? Nie udało mi się uratować kryształu w Tycoon i Vals. Stwierdziłem, że pomogę temu w Karnak. Próbowałem wyłączyć maszynę i wtedy mnie tutaj wrzucili. Wygląda na to, że jesteśmy w tej samej drużynie, ty i my. Chcecie chronić kryształy? Tak, zostaliśmy poproszeni. Ale to kryształowy odłamek. Kim jesteście? To okropne, okropne, profesorze Seed.
Who are you? Co się stało? Miałeś rację. Kryształ pęka. Co? Wyłączyłem wzmacniacz, ale moc kryształu tylko się zwiększa. To statek zasilany płomieniem. O co chodzi? Najprawdopodobniej statek zasilany płomieniem podbiera moc kryształu. Ale problem było przeładowanie. Właśnie to ustaliliśmy. Profesorze, nie możemy tego zostawić. Pomóż nam. Potrzebuję tych kolesi. Co? Ale widzieliśmy, jak wychodzą z meteoru. Mogą współpracować z wilkołakiem. Nie można nic zrobić. Jeśli oni nie mogą nic zrobić, to ja też nie mogę nic zrobić. W porządku, profesorze. Ła? Pomożecie mi, prawda? Skieruję się do zasilanego ogniem statku. To nie jest najbezpieczniejsze miejsce, ale spotkamy się tam. Będę czekał. Heil. Huh, cóż za szalona przygoda. Czy ja mam mój miecz, czy mój miecz został mi w ogóle zabrany? Dobrze, mam mój miecz, świetnie. E? A, proszę, mogę dalej wkładać rękę w ogień. Moja ulubiona funkcja. Cudownie. Ogólnie? Czy... Czekajcie. Mam czarną magię, czyli powinienem z tego użyć. Czy ja mogę wejść do magii Kalifa i... Liczyłem na zbyt wiele, definitywnie. Liczyłem na zbyt wiele. Zapędziłem się. O nie! Skrzynki okradzione. Also mówi o wilkołaku. Czy to jest ziomeczek, którego wypuściłem z tamtego zamku? Czy moje decyzje mają konsekwencje? Powiedzcie mi o tym. Jak bardzo sobie przejebałem? W sumie ciekawe, czy co jest tutaj na dole? A, nic. No tak. Moje ulubione. Nic. Yo. Nie można podnieść kryształu, bo płomień blokuje drogę. Czy jak zabiorę... Czy jak kryształ pęknie, to w sumie płomienie znikną? To jest pytanie. Póki co płomienie prowadzą mnie... Czy ja mam włączone walki? Nie, mam włączone. Po prostu nikogo tutaj nie ma. Okej. Okay. Spodziewałem się, że wiecie, będą miał takie jakieś bomby, czy może, nie wiem, żywiołaki ognia, czy whatever. Ale nic takiego i to nie ma.
Wilkołak na wolności i kryształ pęka, nie jest dobrze. Ogólnie widzę, że jak na to, że zamek stoi w płomieniach, to wszyscy są całkiem, wiecie, weseli. Nastrój jest dobry, humorek dopisuje. Muzyczka jest całkiem wesoła, nie będę ukrywał. Czy ja mogę w sumie wrócić do miasta i kontynuować moje zakupy? Wilkołak! Tak, to gościu tego wypuściliśmy, yo! Nie wpuszczajcie go. Przepłoszyliśmy go używając materiałów wybuchowych Sida, ale wróci, możesz na to liczyć. Cool, don't care. To było dziwne. Kontynuując zakupy w każdym razie. A, czyli to miejsce to ono tak nie płonie sobie naturalnie. Ono płonie, bo jest coś nie tak, tak? Mogę kupić różdżki, jasne. A wiecie co? To ja tu zakończymy. Ja może zrobię sobie zakupy poza ekranem, żeby się nad tym nie zastanawiać i nie tracić waszego czasu. Więc tyle ode mnie. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i do usłyszenia w odcinkach Final Fantasy V na kanale. Pa, pa.